O M G, no dobra, mam niby troszeczkę tych y, pudełeczek porobionych, bo bym chciał sobie złowić parę zwierzaczków, ale ja bym chciał, no właśnie, cofnij się może w taki magiczny sposób, ponieważ mamy troszeczkę, o właśnie, mamy drilla, y, mamy to, weźmiemy to, to i to i to chyba wszystko. Jeszcze by nam się właśnie przydał piecyk. Tin i iron, ok, dobra. Tin, iron mamy, weźmiemy. <clears throat> Dobra, lecimy, bo troszeczkę update'cik wszedł, ale to zaraz pokażę. Mamy potężną kolejeczkę do naszej kolejnej rudy, tego Octarine chyba, o ile dobrze pamiętam, tak to się nazywa. No tutaj już troszeczkę długo to leci, troszeczkę to jest chyba, chyba najdłuższa kolejeczka. Tu jeszcze złoto jest, więc to też całkiem spoko. Chociaż no kurczę, wydaje mi się, że złoto akurat nie jest jakieś, jakieś value w tej grze. W sensie jakoś bardzo nie jest potrzebne jak na razie, no ale zobaczymy potem. Dobra, siema. I tutaj już możemy sobie zacząć budować coś sensownego, żeby się no ładnie tutaj wszystko robiło. Fajnie, dobra. Mm. Robimy tak, tak, od razu sobie postawimy czt-, oj, nie tak. Dobra, elegan-, elegancko. Y, tutaj będzie musiała być, no właśnie, łapka. Tutaj sobie może to iść w ten sposób. Mm, dobra, możemy już od razu elektryka zrobić tutaj, fajno. Może być tutaj i tutaj sobie położymy. Zrobimy tak, bo nie będzie widać. O właśnie, no i tutaj normalnie. O. Fajno, fajno, dobra. Tutaj zrobimy tak i tu zrobimy tak, wszystko jest zasilone. Tutaj tak, tutaj. Oj, tutaj jeszcze jeden. O. No i elegancko, elegancko. Tutaj damy trochę światła, pochodni. No i niech się przepala potężny Oktarina, chociaż Oktarina akurat mamy dużo jak na razie. Yy, no i tak, wszystko jest. Dobra, fajnie. To się możemy cofnąć do bazy.
Jak widzicie, tutaj znowu mamy potężne rudy kolejne. Tinu tym razem oczywiście, bo tin to jest teraz już ostatnia ruda, której nie mamy zrobionej. Yy, no i trzeba się nią zająć. Mamy cztery. Jeszcze tutaj drille, więc od razu, od razu możemy to ogarnąć. Tylko że tutaj jest problem teraz. Bo nam to, kurczę, tutaj chyba się nie zmieści. No właśnie. No dobra, jakoś to wykombinujemy inaczej. Dobra, więc tak. Tutaj zrobimy w ten sposób. I tutaj normalnie w ten sposób. I tutaj mogłoby zbierać w sumie. O, w ten sposób. O tak. I tutaj tak. Będzie? Tak, tu leci tu, tu leci tu. Ej, nie, poczekaj, tu. Halo, bo tu jeszcze drille muszą być. Co ty, panie, zrobiłeś tutaj? Trochę sus. Yy, no i teraz tutaj. Oj, nie, nie, nie tutaj, nie tutaj. O, teraz będzie? Dobra, daj jeszcze tutaj. Tutaj będzie to, tutaj będzie to. I teraz tak. Tutaj będzie łapka i może być tutaj, nie ma problemu. Tutaj będzie oczywiście piecyk. Chociaż kurde, mógłbym to zrobić w drugą stronę, żeby wszystko leciało do jednego. Eee, nie no, trochę su. Nie no, tutaj w sumie bym mógł. Tylko żeby to wszystko musiało tutaj w drugą stronę lecieć. I tu by mogło też. Dobra, nie, czekaj. Zrobimy to inaczej jednak. Zmieniam mój genialny plan. A może być tutaj w sumie. Eee, no i będzie tu. O. I tutaj będzie tak, i tutaj będzie o, i tutaj będzie tak. Dobra, czyli tutaj sobie będzie leciało tak, fajnie. I no teoretycznie, nie, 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 to no, ale zepsuj to, o. Teoretycznie tu mogę zrobić tak. Tu mogę zrobić tak. Tutaj mogę zrobić tak.
No i tak, teraz drille, no właśnie, weźmiemy te dwa drille, bo nam tu nie za bardzo pasuje. Zrobimy tutaj. I tutaj zrobimy i te będą działać i to będzie sobie lecieć tutaj, się będzie przepalać, super fajnie. I teraz tutaj będzie w tę stronę. Wszystko będzie sobie lecieć tutaj. Tutaj będzie lecieć w tą stronę. Tu będzie lecieć w tą stronę. Tutaj i tu będzie w tą i tu będzie... I dobra, no i będzie elegancko. I tutaj wszędzie po prostu będą drille. Tylko że no na razie w sumie tam nie potrzebujemy. Czemu on nie łapie? A, bo źle ustawiony jest. O, w ten sposób. Teraz powinien łapać. Tak mi się wydaje. Dobra, jakieś pochodnie, bo tu trochę ciemno, o nie tutaj. Kurde, nie chciałem cię zbierać, ale dobra. Niech się przepala. Ok. Dobra, i teraz chciałbym zrobić Octarinę Workbencha, bo mamy aż sto Octariny, ale trzydzieści aż to kosztuje. Kurde, jakie to jest drogie. Panie Janex. Tutaj wszystko już mamy, więc to już nas nie obchodzi. Fajnie, dobra. Zobaczmy, majster, co my tu mamy? Znowu jakieś oktarinsy, nie, Coral Woodsy. Okej, ej, to w sumie fajnie. Ty, takie, nie, no nie, nie podoba mi się. Chociaż może ten... Dobra, co my tu mamy? Pikaksy oczywiście lepsze, wiadomo. Coral Wood, Octarine Bary. Ej, jakieś takie tanie w miarę. Hmm. Shovel, wiadomo, Octarine Bag. Czekaj, czy to jest normalnie... Yy, nie, poczekaj, czy jestem za głupi? A nie, dobra, dwadzieścia i... Ej, super, ale dużo. dwadzieścia... Ej, dobra, ja to robię zaraz. Od buta. Latarnia, Slippery Slime. Ej, ja to mam chyba. To też mogę to zrobić zaraz, większą latarnię. To jest też spoko. Anvil, no taki basic raczej myślę. Jewelry znowu. Portal. What the fuck? What the fuck? The portal takes ten minutes to, to, to charge up before it can be used once it has been placed. Co to w dupę jest? Allows teleporting to waypoints. Ja pierdzielę, ale fajne. O chłopie, super. Galaxite Workbench. O ja pierdzielę, co to jest? Dobra. Fury Forge. Co to jest? Forge protecting to hell and smell the hardest. Aha, dobra, czyli to jest po prostu, okej, rozumiem. Czyli to jest po prostu do, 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 do tego Galaxitu jakiegoś.
No dobra, ale tu byśmy sobie zrobili Coral Wood. No trochę mamy tego Coral Wooda chyba tutaj, o właśnie, elegancko. Teraz tak, potrzebujemy tego jakoś slippery coś tam, czyli to, tak? To jest to? Tak. Dobra. Jeszcze jakieś tam fibersy z tego co wiem, wool też chyba był potrzebny. Zobaczmy. Dobra, no i tak, baga zrobimy od razu od buta, myślę, że to w ogóle nawet nie ma żadnej gadki. Hmm. No tak, dwadzieścia ten, wiadomo, to jest zawsze super. Yy, latarnie też weźmiemy, to takie raczej basic rzeczy. Dobra. Możemy sobie zmienić, no i super. No i super, i mamy jeszcze jakąś tarczę. Więc git, podoba mi się. Ok, no i to możemy sobie rozłożyć, to sobie roz-, rozłożymy zaraz. Yy, czyli tak, to mamy, to mamy. I teraz tak, motyki nie mamy lepszej. To jest ciekawe, że mamy lepszy ten szofel, ale czy to mnie interesuje? Nie za bardzo. czterysta siedemnaście mamy, a tutaj mamy trzysta cztery. O nie, dobra. Dawaj to, od buta. To w ogóle nawet nie ma żadnej gadki. No, mega dużo. Jeszcze możemy sobie to ulepszyć, chociaż tutaj to raczej upgrade jest. O, Galaxite, no właśnie. Więc jak na razie, na razie to zostawimy. Czy ja mogę jeszcze Anvila zrobić? Mogę. No to co zróbmy jeszcze? Zaraz zobaczymy, co to tam ciekawego, bo tu już nie możemy nic, nie? Tutaj chociaż jeszcze tylko Coral Wooda możemy, planków, ale to nie mamy. Mamy tylko dziesięć, to trzeba zaraz zrobić, dobra. Wooda też nie mamy za dużo chyba. sześćdziesiąt pięć. No dobra, to możemy trochę wsadzić. Tak, ej, ej, ej. No tak z połowę, niech będzie. Tutaj jeszcze mamy coś. Dobra, teraz tak, rozłożymy sobie to, możemy rozłożyć wszystko, bo nam to jest niepotrzebne. Tak, to mamy, to mamy, dobra, rozłóżmy. Dzięki, siema. Od, odzyskaliśmy trochę zasobów, więc fajnie, dobra. Położymy sobie potężnego anwila i łuk jakiś. Eee, od stu pięćdziesięciu siedmiu do stu dziewięćdziesięciu. Co? Czemu tak mało? Ej, wolniejszy attack speed. E, czy ja to chcę? Ale range attack speed sześć i dwa procent. O kurde. To jest fajne. No tutaj to, to takie... Ej, tutaj jest tarcza. Okej, dobra, nie. Mining speed, okej. Melee attack speed trochę ten. I range attack speed. O kurde, czyli buty trzeba zrobić. Ale ten łuk, no, no zrobimy chyba, nie? Tylko nie wiem, czemu on takie ma. O, ten jest ulepszony, więc może dlatego ma te większe obrażenia. Ale jak sobie zrobimy? No dobra, zróbmy. No nie wiem, nie wiem.
No coś tam rzuca, no coś tam rzuca, no. A strength that enchants away allows for allowing for quick shots. No dobra, no niech będzie. Bo ulepszyć go jakoś tutaj chyba nie możemy. Też no właśnie, niestety. Dobra, ale coś y, da się jeszcze z tym zrobić? A, no właśnie, da się przecież Rainforge, ale aha, no tak, oczywiście nie mamy Galaxy tu, niestety, sadek. Wszystko mamy poprzepalane. Mm. No dobra, to możemy chyba to wszystko już wywalić. Dobra, na razie odłożymy ten łuczek. Myślę, że na razie, na razie go zostawimy i po prostu będziemy sobie na razie tego boła mieć jeszcze przez jakiś czas. Dobra, teraz tak, powiedz mi, jak działa to coś. Okej, <laughs> po prostu zgarnęliśmy frajera. No i fajnie, dobra, czyli mamy tego i zgarniemy sobie tego też. Okej, fajnie. I teraz ja bym chciał dwie kaczuszki sobie wziąć. O właśnie, siema kaczko. Siema, dzięki. I ciebie też byśmy chcieli. O, a ciebie ubijemy, bo my byśmy w sumie chcieli iść na bossa. Tak myślę, że to już jest ten etap, że powoli byśmy mogli się normalnie bić z bossami. Dobra. No niby wszystko spoko, ale dajcie mi slimy do zabijania. Ty, co ja znalazłem? To jest jakiś labirynt? Tak? What the fuck? Ja tego... Aha, tak. O, baby, już mnie głowa boli. Tu niby mogę, niby nie. Tu mogę iść, siema. Tutaj mogę iść, elo, elo. Tutaj nie ma nic, okej. Ty, jakiś tak totalnie randomowo. Jakiś labirynt. Tutaj coś gdzieś. Ej, gdzie to idzie tutaj? Nie, ej, to jest tu. Kurde. Panie Janex. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj może gdzieś, no tak, żeby się zbliżyć do, do naszej skrzyneczki tutaj. Czemu nie mogę? Co tu jest? Siema, skrzyneczka, dziękuję. Tylko żeby coś było fajnego. Drewienko sobie możemy wziąć. Uwaga. Yy, unique crafting component. O kurde. Coś do jakiejś broni. No dobra, ciekawie. No tak. No tak.
No okej, no. Jakoś bym się nie zabijał o to. Ech, co by tu wyrzucić? To może? Immune to poison. O chłopie! Biorę to. Na co to jest? Na to? Czekaj, i teraz jak wejdę w ten... Ale tutaj znowu są te, te małpki. Siemka mordki, co tam? To wygląda jak jakieś takie miejsce, kurde. Nie, mega dziwne to jest. Halo, siema, co tu się dzieje? Problem taki, że tu nic nie widać. Nie, dobra, cofamy. dziewięćdziesiąt cztery, kurde tak, mamy to. Eevee, dobra, tak, to mamy i teraz tak, Eevee the Poisonów Mass Scanner, ok, robimy to od razu, nie ma co. Reszta mnie nie interesuje. Tutaj. Okej, czyli byłem blisko w miarę, żeby go znaleźć. Nawet. Chociaż no tak, no nie do końca. <laughs> Trzeba będzie iść tutaj i tutaj na sam dół cały czas. No dobra. To papaja jest dobra. Dobra, papaja z papają najpierw. Taki basic, myślę. Zobaczymy, co tu ciekawego będzie, panie majster. Food, physical, range damage. O chłopie, O P gówno. Już mi się podoba. Fajne smoothie, lubię takie rzeczy. Dobra. Papaja z papają jest super. To mi się podoba. Dobra. Na razie zrobimy wszystkie te nowe rzeczy na nowo. Nie? Bo wydaje mi się, że to po prostu definiuje potem, co będziemy mogli, yy, jaki główny buff będzie. Reduced damage taken from bosses. Ok, to jest znowu super. Kolejne gówno dobre. Nice. Yy, dobra. Pinegrape też zrobimy od razu. Physical matter. Ok, czyli gówno. Nie obchodzi nas to za bardzo tak naprawdę. No, to jest takie. Ok. Dodo egg razem. Zobaczymy, jakaś jajecznica czy coś tego typu. Co tu by mogło być z jajuszkiem? Hmm. Nie wiem. More healing from health over time regeneration. Ok, też jest fajne. Super. Podoba mi się. Bloat. O, a to dobra, zobaczmy to, jak zrobimy razem. Co to będzie, co to będzie, co to będzie, majster? Co to będzie?
Okej, super dużo leczenia i foodu. Okej. Mogę to kupić, mogę to kupić, spoko. Taki dosyć basic, więc okej. Mm, dobra, teraz tak, najbardziej co by mnie interesowało to coś takiego, bo tu będzie i armor, połączenie z tym, z jakimiś obrażeniami fajnymi czy coś. Tak myślę, mam taką nadzieję. Uwaga. Armor, no właśnie, i dodajemy, dostajemy po prostu armora, więc super. I tak, to była papaja z tym. I co ja bym chciał jeszcze? Mm, no papaję z tymi pufufungami. To po prostu będziemy mieć co? Pufufungi. To ten y, obrażenia, tak? Chyba? Tak. Range damage jest ten sam. Tak, okej, dobra, okej. No to takie, no w miarę takie basic rzeczy po prostu, nie? Zrobimy sobie coś takiego. O, z papają. Piw paja. Dawaj, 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 cwaniaczku. Physical range damage, health over coś tam i max health. Aha, dobra, okej. No, no takie, okej, dobra, czyli to po prostu daje więcej health'a, spoko. Yy, czy coś ja tu chcę jeszcze testować? No mógłbym zrobić papaję z... Z co? Z pufufungami, bo to jest spoko. A nie, to już mam. No to nie, to bez sensu. Dobra, to może mogę zrobić z, z, z jajeczkiem na przykład. No ten Pine Grape to totalnie mi nie, nie podchodzi, bo to jest po prostu pod melasa, więc takie ach, może być. More healing, coś tam i range damage oczywiście i możemy sobie zrobić to, chyba zrobiliśmy. Dobra, no nie, no wszystko już raczej resztę można się domyślić, więcej chyba nie trzeba kombinować. Żarcie mamy, wszystko zjemy, co się będzie dało, żeby ich wszystkich po prostu potem dojechać. Dobra, czyli możemy wszystko już sobie odłożyć. Dobra, idziemy na frajera. Uuu, dymy, bijemy się z tobą. Nie masz ze mną szans. Ale cię kejtuję, jak małpę. Co ty robisz? Dobra, chłopiec, chłopiec totalnym S frajerkiem. Patrz, jeszcze ja zapomniałem, że ja mogę go kejtować jak psa. Mam super ten. Patrz, i teraz robię tak. O chłopie, nie, ten przedmiot do kejtowania jest boski. Patrz to. Nic, nic, nic mi nie robi. Ty, ja jestem za dobry w tą grę. Pa, pa, pa. I teraz znowu zrobimy tak. O nie, nie, ała. Trochę, o kurde, ej, bo się wkurzył. Wkurzył się. Mam. O, dobra. Na spokojnie. Dobra, nie, nie, chłop umiera, chłop umiera. To w ogóle nawet nie ma żadnej gadki. No, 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 na spokojnie, dobra. Kurde, łatwiutko.
Łatwiutko, łatwiutko. To w ogóle nie ma żadnej gadki. Dobra, fajnie. Tylko no mówię, pierwsze podejście jest zawsze najgorsze. Dlatego, że no jest tutaj za mało miejsca, nie? A ja no właśnie jestem raczej graczem, który nie lubi mieć mało miejsca. Ja, ja muszę mieć dużo miejsca do walki z bossami, ale zapomnie- dobrze, że w końcu zacząłem używać tego T P K, który no jest O P. Bo dodżujesz po prostu dosłownie wszystkie, wszystkie ataki, jakie, jakie są. Nie? Tak po prostu. Także na spokojnie, dobra. No jakieś miejsce jest, jak będziemy się na pewno go następnym razem bić, a myślę, że będziemy go bić. Dobra. Eee, tak, jakieś partsy, super, slimy, super. Minion oczywiście do dupy jak zwykle. I to jest Ivy Thorn Harness. Critical Hit Damage. Max Health. Co to jest za gówno? Hmm. No i po co mi to? Trochę się zawiodłem. Bo, no okej, fajnie, boss pokonany, wiadomo. Chociaż no też mówię, to jest raczej taki bossik. Mm, no nie jest to główny boss chyba, z tego, co, z tego co mi się wydaje. Aczkolwiek no trochę gówno to jest. Wszystko jest podmienione z tego co widzę tutaj. No i, i jakby to takie, takie, no critical hit damage to jest spoko, ale no jakoś bym się o to nie rzucał, tak szczerze. No dobra, ale boss pokonany, tutaj coś mamy? Nie, nawet tutaj soula nie ma z tego. No czyli ten boss jest takim totalnym uselessem. Z tego co widzę. No dobra, ale boss pokonany. Znowu oczywiście się przygotowałem jak nie wiadomo kto. Yy, ale no. <laughs> Następnym razem lecimy chyba już na tego Aezosa całego, bo to jest taki już jeden z, z lepszych bossików chyba myślę. Tylko z tego co wiem, to żeby zrobić tego Aezosa, to jego trzeba przyzwać i to trzeba zrobić z tym. Tu jest sześć, poczekaj, bo tu jest sześć, a tutaj też jest sześć, no właśnie. Czyli po prostu jeśli chcemy bić i coś, coś dostać chyba, to trzeba bić tutaj te, a te to są po prostu jakieś poboczniaki, które są takie no... No są spoko, nie? Ale jakby nikt by się o to nie zabijał, więc no nie wiem, może byśmy zrobili najpierw wszystkie te, chociaż raczej wątpię, bo to jest Solarite, Magma, mm, a tego Morpha jakiegoś może byśmy dali radę zrobić, co? Chociaż do tego Aezosa myślę, że na początku będziemy robić i potem tego, bo to jest tutaj już na tym, yy, no, na tym tytanicznym, yy, znaczy tytanicznym, co ja w ogóle gadam, yy, na tym morzu. Yy, więc no, tego było chyba. Mm. czterysta H P, no czterysta H P to jest całkiem dużo, nie mówię, że nie. Ale dobra, no bossik taki, kurczę, mm, no nie wiem, myślałem, że coś, że coś tak, kurczę, bardziej rzuci, coś sensownego, a tak jakoś za dużo nie dał, ale no. I tyle było, bo nie wiem ile nagrywam znowu, a troszeczkę chyba, troszeczkę chyba tego materiału już jest. Yy, także tyle było, daj like i inne takie, yy, tego typu rzeczy, papa. Pa.